Więc ostatnim, że tak powiem, wisienką na torcie jest to, co jest tak naprawdę bardzo dużą ikoną Anglii, czyli Wembley. Jesteśmy na Wembley, zadanie mamy zaliczone, wracamy do hotelu, bo zostały nam trzy ostatnie zadania. Przejechanie się autobusem, zjedzenie trzech potraw, easy i wskakuję do Tamizy i koniec bingo.
Piętrowym. Wygrywamy, let's go.
Okay, here. Dawaj. Gdzie jest Brixton? Chodźcie pod Love Brixton. Dawaj.
Jesteśmy.
Sam. <laughs> Shooting video.
No!
Thank you so much. Have a good day.
Ale zrobiła zdjęcie, ucięte.
Brixton Mall.
Mamy Brixton.
Zrobiliśmy Brixton i zostało tak. Jazda autem, czyli na końcu naszej drogi, jak będziemy jechać na stadiony, będzie czekał kolega pod Wembley z autem, więc 3 godziny jazdy taksówką przed nami.
Będzie czekała fura.
Spotykamy się.
Ja, dobry.
Spotykamy się, chłopaki, k***a, ze stadionu! Stadionowi oprawcy!
Nam trochę zajęło, a jest 21:44 aktualnie.
Skurwa luz.
Da.
No dobra, tu jest przystanek autobusowy w razie czego.
Tu bus jeździ co chwilę, więc od razu szedł na busa.
I do Tamizy.
Przystaneczek to jedzonko.
Tylko Tamiza jest tam, a Tamiza w tą stronę.
A ja jak dostanę szoker.